Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W ostatni piątek października Polska pozostanie na skraju rozległego wyżu znad Zatoki Fińskiej. Na wschodzie kraju z reguły powinno być pogodnie. Niestety w województwach zachodnich utrzyma się duże zachmurzenie i tu lokalnie niewykluczona jest słaba mżawka. Uwaga, rano w województwach wschodnich widzialność znacznie ograniczą mgły. Kierowców prosimy o rozwagę. Nad przeważającą częścią naszego kraju nadal utrzyma się zimne, kontynentalne powietrze. Jedynie nad województwa południowe i zachodnie napłynie cieplejsze, wilgotniejsze powietrze z południa Europy. Ciśnienie atmosferyczne zacznie systematycznie wzrastać i w Warszawie wczesnym popołudniem wyniesie 1018 hektopaskali. Na termometrze zobaczymy od 12 stopni na wschodzie do 14 na zachodzie, od 10 na północy do 15 na południu. Wiatr zapowiada się słaby i bardzo słaby z kierunków wschodnich. Biometr w województwach zachodnich niekorzystny, poza tym będzie obojętny. Teraz to wszystko, do usłyszenia.